Czy sądzicie Państwo, że tak powinna, powinno wyglądać życie sejmowe, życie parlamentarne w europejskiej demokracji, że w ten sposób politycy budują autorytet państwa, autorytet Sejmu, autorytet życia politycznego? Panie pośle, bo to pańscy koledzy tam naj, naj, najbardziej krzyczeli.
Ja się w pełni zgadzam. Ja się w pełni zgadzam, że z wielkim smutkiem przyjmuję fakt, że Roman Giertych jest posłem. Wybrali go nasi rodacy, więc to szanujemy, ale zwykle mam zasadę niekomentowania tej postaci życia publicznego, bo uważam, że kulturalni ludzie nie powinni na ten temat rozmawiać.
To proszę nie komentować Romana Giertycha, to proszę komentować Jarosława Kaczyńskiego, posłankę Iwonę Arent oraz czterdziestu kilku posłów, którzy dostali kary za okrzyki mordercy na sali sejmowej.
To wie pan, panie redaktorze, gdyby, e, jakby to określić, ja wielokrotnie byłem wyzywany od morderców przez e, członków Lewicy, nie wiem za co za bardzo, Prawo i Sprawiedliwość było nazywane mordercami, mordercami kobiet, na różne, najróżniejsze sposoby, więc jakoś nie jest mi żal pana Giertycha, który jest głównym dyrygentem hejtu w polskiej polityce.
Ale nie myśli pan, że formułowanie w ten sposób oskarżeń, w jaki formułował je Jarosław Kaczyński, ale potem taka demonstracja, nie wiem jak to nazwać, no, no coś w rodzaju demonstracji w sali sejmowej, to wzmacnia czy raczej osłabia y, y, retoryczną, retoryczną i merytoryczną siłę argumentacji, którą się posługuje Prawo i Sprawiedliwość, zwracając uwagę czasami na rzeczy y, rzeczywiście istotne, czasami na, wydaje się, tylko błędy, ale jednak no, można by porozmawiać o traktowaniu aresztowanych, o sprawie Barbary Skrzypek, o wypuszczeniu Ryszarda Cyby, tylko wypuszczeniu czy przekazaniu go do Domu Pomocy Społecznej. Ale jak się formułuje w ten sposób zarzuty, to właściwie wszelka dyskusja, wszelką dyskusję się w zarodku niszczy.
No ale zdajemy sobie sprawę i obserwujemy to w różnych izbach niższych, a czasem i wyższych różnych parlamentów na świecie, że polityka to nie tylko argumenty, ale również i emocje, które są odbierane przez różnych ludzi i te emocje czasami nimi zarządzają i na sali sejmowej polskiej tych wszystkich kadencji po osiemdziesiątym dziewiątym roku wielokrotnie widzieliśmy tego rodzaju sytuacje z jednej lub z drugiej strony. Możemy oczywiście się zastanawiać, jaki to będzie miało wpływ. Ja myślę, że to przejdzie jako jedno z licznych wydarzeń tego rodzaju w Sejmie.
Przejdzie czy nie? Przemysław Wipler był w sali sejmowej, wobec czego był pan?
Byłem, byłem w takiej odległości prawie jak od pana redaktora, od bohaterów tych scen.
I jak wrażenia?
Dla mnie to, co się wydarzyło, jest jasnym i klarownym przekazem takim skierowanym do własnych grup wyborców. To chodzi o podniesienie temperatury polaryzacji w polskiej polityce, bo w ostatnich kilkunastu dniach kampania kandydata Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta no nie była, można powiedzieć, niespecjalnie tam się coś, coś działo i w ramach rzucenia koła ratunkowego Jarosław Kaczyński mówi, dobra, musi wejść tata na scenę i podnieść temperaturę i podgrzać, dolać dolać benzyny do tego ogniska, które wojny polsko-polskiej między Platformą Obywatelską a PiS-em, których chociaż Roman Giertych, nie wiem, czy nawet formalnie jest członkiem Koalicji Obywatelskiej, ale jest jasne, że jest postacią,
Formalnie jest członkiem Klubu Parlamentarnego Koalicji Obywatelskiej.
jest postacią, która budzi gigantyczne emocje, od lewicy począwszy, która pamięta jego drogę życiową, poprzez wielu polityków własnego klubu, a skończywszy oczywiście jako symbol zła ostatecznego w obozie wyborców, sympatyków Prawa i Sprawiedliwości. Trzeba wejść w rozgrywkę polaryzacyjną, więc tego rodzaju rzeczy pan prezes Kaczyński robi absolutnie na chłodno. Wiadomo, że będą emocje i że najbliższym w najbliższy weekend w programach takich jak ten będziemy właśnie o tym dyskutować. Po to to było, o to to chodziło, to było zrobione na chłodno. Tym ludziom nie będzie przeszkadzało, którzy w tym brali udział. Całkiem surowa kara, bo oni zostali surowo ukarani. Nawet nie wiem, czy zbyt surowo.
To powiedzmy od razu jak. Wobec posłów Jarosława Kaczyńskiego i Iwony Arent kara łącznie dwadzieścia tysięcy dwieście jeden złotych dla każdego z nich. Wobec pozostałych posłów wznoszących okrzyki morderca to między innymi był, byli pan, panowie Czarnek, Fogiel, Gliński, Macierewicz, Morawiecki, Suski. Kara trzynaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt siedem złotych.
To jest niemądre. To jest niemądre, bo jak obecna większość będzie w mniejszości, takie przesuwanie granic, powiedzmy wprost tutaj, to nie ma żadnego trybu odwoławczego od takiej decyzji. To nie jest tak, że pójdziesz do sądu i sąd uchyli ci sprawę jako karę jako rażącą i sprawiedliwą. To jest decyzja polityczna. Jak się zmieni władza, to co, jeżeli Prawo i Sprawiedliwość miałoby samodzielnie e, większość, będą w tym momencie jeszcze surowiej karali posłów opozycji, bo można, bo się przesuwa tego rodzaju granice. To nie jest mądre, to nie jest roztropne. Chodzi o to, żeby mówić o tym incydencie, a nie o tym, co teraz jest najważniejsze jeszcze przez kolejnych ile czterdzieści jeden, czterdzieści dwa dni, czyli kampanii wyborczej.
No ale Sławomir Mentzen też nie był, nie postanowił nie być gorszy, bo to właściwie od jego mocnego bardzo wystąpienia zaczęły się debaty parlamentarne tego dnia. Chociaż tak naprawdę to powinien Sławomir Mentzen jakiś wniosek formalny postawił. Nie wiem, jakiś postawił?
Ale oczywiście, że my mamy tryb wystąpienia cały czas z uwagi na brak zmian obiecywanych w tym zakresie regulaminu Sejmu, wygłaszać minutowe oświadczenia liderów tak naprawdę klubów w trybie tak zwanych wniosków formalnych. I Sławomir Mentzen występuje z tymi wnioskami formalnymi.
Ale jaki tam był wniosek formalny Mentzena?
To jest, ja nie pamiętam, czy wniosek formalny w ogóle padł. Czy tam było, czy nawet nie padł wniosek o przerwę.
No właśnie chyba nie padł żaden. Bo to jest tak, że wszyscy wdzierają się te, na, na tę mównicę i krzyczą, będzie wniosek formalny, po czym tego wniosku formalnego nie ma.
Nie, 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 mógłby... Nie, nie wiem, albo by, mógłby być wniosek o ogłoszenie przerwy, albo odroczenie obrad, albo jest wniosek o sprawdzenie kworum, bo koniec końców wniosek formalny to jest, to jest ten moment, w którym może, można jeszcze złożyć kontrwniosek. To jest słabość regulaminu Sejmu, w którym nie toczy się realna debata i być może takie eskalacyjne działania jak te Jarosława Kaczyńskiego są skutkiem tak.
Ale
tego, że nie ma miejsca na realną, szybką debatę, bo gdy taki Cyba jest wypuszczany z więzienia, gdybyśmy na tym Na, na szybkości mogli o tym dyskutować, to byłoby lepiej.
to po, na szybkości i na wolności podyskutujemy o tym za chwilę. Andrzej Halicki.
Roman Giertych w ten sposób odpowiadający na zarzuty Jarosława Kaczyńskiego, poważne zarzuty w demokratycznym państwie, bo Jarosław Kaczyński mówił o znęcaniu się nad kobietami w sposób wyjątkowo wręcz, wręcz ohydny, taki można powiedzieć urbanowski, o znęcaniu się nad panią Wójcik, doprowadzenie do śmierci Barbary Skrzypek poprzez haniebne przesłuchanie. Mm, nazwał Giertycha głównym sadystą i mówił, że to jego adwokat najbardziej się znęcał podczas tego przesłuchania. To myśli pan, że taka odpowiedź Romana Giertycha to jest ten poziom debaty parlamentarnej, której Polsce potrzeba?
Ale odpowiedź jaką? Co, co zrobił Roman Giertych złego? Znaczy dysproporcja, jeżeli chodzi o, już nie, nie, nie mówię o samym obrazku, ale w kwestii odpowiedzi, kultury, języka i tak dalej, jest na korzyść Giertycha oczywistą. Ja jestem zażenowany i prawdę mówiąc, e, szokuje mnie to, co powiedział przed chwilą pan e, poseł Bocheński. E, skądinąd kulturalnie debatujący w, w Parlamencie Europejskim. Czy pan chce doprowadzić do tego, żeby w polskim parlamencie na Wiejskim oglądać sceny z Azji czy z Afryki, że się posłowie biją między sobą? Czy pan chce... Słucham? Pan powiedział, że jeszcze, że emocje są czymś naturalnym, że to są naturalne scenki. Znaczy, dokładnie tak, jak powiedział przed chwilą pan poseł Wipler, a udowodnił to sam, powiedział o tym sam Kaczyński na spotkaniu wewnętrznym Prawa i Sprawiedliwości godzinę czy dwie godziny później. Najpierw była msza, później wyszli, prawie że się pobili na, na mównicy, a później powiedział do, dokładnie tak, dokładnie tak, w, te, w tę rocznicę on wychodzi i mówi, dwa tygodnie na to czekałem, dzięki Bogu mieliśmy okazję do scysji, bo musicie dalej stać i walczyć w ten sposób, chcę doprowadzić do linczu.
Uchwała w sprawie Jana Pawła drugiego, bo to był drugiego kwietnia, rocznica okrągła śmierci Jana Pawła drugiego.
Znaczy Jarosław Kaczyński wprowadził do polskiego życia publicznego hejt, nienawiść, obrażanie, wykluczanie, drugi sort i tak dalej. I ja uważam, że jeżeli nie będzie reakcji, to nawet prawnej, poważniejszej niż jakaś regulaminowa kwota pieniężna zabrana za wystąpienie, że nie będzie prawdziwej sankcji prawnej za to, i groźby karalnej i wszystko, co za tym
To jest pomówienie
No nie, to, to Koalicja Obywatelska zapowiada wniosek, wniosek do prokuratury o ściganie tych, którzy występowali tego dnia na mównicy, czy wokół mównicy.
idzie. I ja uważam, że tak powinna ta sprawa się skończyć, bo nikt nie ma prawa stać ponad prawem. Kaczyński nie może łamać regulaminu, ale też nie może stać ponad prawem. Po prostu. Można się śmiać, że dziadusiowie nie trzymają nerwy, ale to nie jest śmieszne.
Ale rozumiem, że i Przemysław Wipler, i pan stawiacie tezę, że to było absolutnie
No on to powiedział.
na chłodno.
On to powiedział.
chłodne, cyniczne, cyniczne zagranie na polaryzację.
On to powiedział na spotkaniu wewnętrznym Prawa i Sprawiedliwości. Dzięki Bogu to się zdarzyło. Dwa tygodnie na to czekałem.
Krzysztof Hetman ma wątpliwości.
Yy,
Przynajmniej tak zorientowałem się, bo tak pan kiwał ręką.
tak, tak, mam.
Chyba że to było proszenie o głos.
Jedno i drugie, panie redaktorze.
Okej.
Świetnie pan odczytał moją intencję. Dziękuję. Znaczy, gdyby to nie było, gdyby to nie było straszne, to byłoby śmieszne. Ewidentnie pan Jarosław Kaczyński przygotował tą prowokację, do której sam się przyznał tego samego dnia na tym zespole, który mają zorganizowany posłowie Prawa i Sprawiedliwości w Sejmie.
Ale mimo wszystko w trakcie tej jego prowokacji jego poniosły emocje, co widać było no, chociażby w tym materiale, który po raz kolejny mogą wszyscy zobaczyć, a który został wyemitowany. Natomiast jeśli następnym razem, mam taką radę dla, dla pana prezesa Kaczyńskiego, może mu pan poseł Bocheński przekaże, żeby następnym razem um, uprzedził swoje koleżanki i kolegów, że do takiej prowokacji dojdzie, ponieważ oni mogą się nie połapać w tym, że to jest tylko i wyłącznie prowokacja pod potrzeby mediów i bieżącej polityki. I następnym razem, patrząc przez pryzmat emocji, jakie wytwarzają tego typu sytuacje wśród posłów PiSu, to oni z agresji słownej przejdą do agresji fizycznej, bo tam naprawdę tego naprawdę niewiele brakowało. I, i, i nie można trywializować tego, co się stało. Nie można tego tylko i wyłącznie zamykać w sferze takiej, że pan Kaczyński zawsze stosował tego typu metody, bo tak, stosował. Tylko trzeba zacząć to piętnować, bo to się zaczyna robić po prostu niebezpieczne w naszym życiu publicznym.
Pani posłanko, a już na chwilę odkładając na bok te okrzyki mordercy, tylko skupiając się na tym, co powiedział Jarosław Kaczyński, a w tym pani odnalazła jakiś argument czy jakiś zarzut, o którym pomyślała sobie pani, no może warto by się nad nim zastanowić i może rzeczywiście po stronie koalicji rządzącej czy po stronie rządu nie ma w tej sprawie wyłącznie zasług, ale są też pewne błędy?
Taka refleksja przychodzi wtedy, kiedy stawia się rzeczowe argumenty, rzeczowe zarzuty. Tutaj, jak się odsłuchuje wystąpienie pana Jarosława Kaczyńskiego, to zaraz na początku tam słychać perlisty śmiech. I to jest mój śmiech, bo to rzeczywiście pan <laughs> europoseł powiedział, że to było i straszne, i śmieszne jednocześnie. Tak, to było groteskowe. To było groteskowe wystąpienie i efekt, czyli ta próba praktycznie linczu, na pewno jest straszna, natomiast wykonanie było śmieszne. To czasami jest tak, że ma być tragedia czy dramat na scenie teatralnej, a wychodzi komedia, bo publiczność się śmieje. I myśmy mieli chyba z czymś podobnym na początku do, do czynienia, bo to był teatr absurdu. Bo zwróćmy uwagę, że jeżeli było założenie, że pan Jarosław Kaczyński wyczyta wszystkie ofiary rzekomego systemu Tuska i Bodnara, wszystkie ofiary prześladowań, że będzie mówił o rzeczach, które są czy miałyby być tragiczne, skutkujące śmiercią, miałyby być dowodem jakichś tortur, łamania praw człowieka, łamania praw podsądnych. Założenie, jeżeli takie było, że PiS stanie w roli partii, która jest ofiarą jakichś knowań rządzących, no to wykonanie tego planu kompletnie się nie powiodło, bo jedyną ofiarą tej sytuacji był i pan poseł Giertych, który mi ani bratem, ani swatem, którego obwiniono za wszystkie grzechy świata, za rzeczy, z którymi on przecież absolutnie nie miał żadnego związku. Przynajmniej spośród tych...
Znaczy Giertycha obwiniono, obwiniono o, o, o to, co działo się przy okazji przesłuchania Barbary Skrzypek, czyli że to pełnomocnicy z nim związani
Tak, ale to była cała, cała seria.
Którym nie brał udziału.
To on, on, to on, dobrze, to on został sadystą i mordercą.
brali, brali udział w tym przesłuchaniu, a pełnomocnik świadka nie brał.
To on będzie w tej chwili mógł pozywać osoby o zniesławienie. To obok niego stanęła pani posłanka Arendt, która przecież o przemocy mówiła, że plucie i szarpanie za włosy to nie jest żadna przemoc. Obok niego stał, jak wiadomo, krystalicznie uczciwy poseł Mejza. No, yy, był ten rozwrzeszczany tłum. To było naprawdę żenujące widowisko. Ale to skończyło się jak rytualne walki kogutów i sam poseł yy, Giertych, co było widoczne, yy, tą sytuację ośmieszał mimo tego fizycznego zagrożenia.
Pa...
Może gdyby tam ktoś stał mniejszej postury niż pan poseł Giertych, to, to mogło się inaczej skończyć, bo nie było takich odważnych, żeby takiego,
Mogło się to inaczej skończyć, tak.
Byłoby groźnie.
żeby takiego
Panie ministrze,
Ale to była sytuacja jak z Mrożka, tak.
postawnego mężczyznę próbować zaatakować fizycznie.
pytanie, pytanie w takim razie do Łukasza Rzepeckiego, bo podobne, choć inaczej wyrażone um, zarzuty, zastrzeżenia czy niepokoje w liście do premiera wyraził prezydent, to zwłaszcza dotyczyło przesłuchania Barbary Skrzypek. Ale jak pan patrzył też wzrokiem byłego parlamentarzysty na Jarosława Kaczyńskiego, to nie myśli pan, że taki sposób przedstawiania tych y, y, oskarżeń, obwinień, zarzutów czy wątpliwości związanych z procedurami karnymi, procedurami prokuratorskimi w pewnym sensie unieważnia dyskusję, czy, czy paraliżuje dyskusję? Bo nie ma dyskusji, jak ktoś taki, w taki sposób przedstawia zarzuty.
Gdybym był na miejscu pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, na pewno bym w taki sposób nie poprowadził swojej wypowiedzi i w tak mocny sposób nikogo z mównicy sejmowej nie atakował, bo jestem parlament, byłem parlamentarzystą, który chciał merytorycznie debatować, rozmawiać i walczyć o swoje postulaty, poglądy. Między innymi za obniżką cen paliwa zostałem wyrzucony wtedy z Prawa i Sprawiedliwości w dwa tysiące siedemnastym roku. Nie dziwmy się, szanowni państwo, że opinia publiczna coraz gorzej ocenia pracę polskiego parlamentu, właśnie chociażby po takich wypowiedziach, ale z drugiej strony pamiętajmy, kto w sposób nielegalny przejął prokuraturę. Przejął to rząd Platformy Obywatelskiej i nielegalnie prokuratorem krajowym jest pan Korneluk. Co się wydarzyło dalej w kontekście chociażby w ostatnim czasie wypuszczenia skazanego na dożywocie pana Cyby. Ja pracowałem kilka lat w biurze przy ulicy Sienkiewicza w Łodzi. No można tak powiedzieć, bo nie wiadomo, gdzie pan Cyba jest, czy jest w domu pomocy społecznej, czy jest w szpitalu psychiatrycznym, powinien być w więzieniu. Jak jest to możliwe, że prokurator generalny dowiaduje się z mediów, gdzie jest oskarżony o zabójstwo, o mord polityczny pan Cyba?
I dlatego właśnie Kaczyński wzywa do linczu.
Ja pracowałem kilka, ja pracowałem kilka lat w biurze Prawa i Sprawiedliwości i powiem, i w tym pokoju między innymi, gdzie były kule na ścianie. I wie pan co, panu powiem, panie pośle, jest to trauma e, dla mnie e, do tego dnia i nie powinno nigdy mieć miejsca, że państwo doprowadziliście do tak dysfunkcyjnego działania wymiaru sprawiedliwości, że sami nie wiecie, co się dzieje z oskarżonym o mord polityczny, oskarżonym i skazanym na dożywocie.
To o, o sprawie Cyby za sekundkę, tylko panie, panie pośle, to Tobiasza, Tobiasza
I dlatego Kaczyński wychodzi na mównicę i mówi do Giertycha morderca.
Jest prowokowany przez ostatnie
Bocheńskiego tylko chciałem... Panowie, panowie,
Nie, to pan
kilka miesięcy.
panowie, panowie, proszę pani.
Kaczyński prowokował. Pan Kaczyński prowokował.
Pana posła Bocheńskiego chciałem zapytać, rzeczywiście to była cyniczna rozgrywka?
Nic mi o ten temat nie wiadomo i nie wiem, skąd te bezpodstawne tezy, ale chciałem się odnieść i stwierdzić, że prezes Kaczyński nie wzywał do żadnego linczu i nic się nie wydarzyło takiego w parlamencie. I budowanie przez państwa dzisiaj hipotetycznych konstrukcji, co by było gdyby, kiedy właśnie rozmawiamy o tym, co pan minister powiedział o panu Cybie, jest naprawdę absurdalne. Ja mogę przywołać oczywiście słowa Donalda Tuska i cytowanie wiersza Czesława Miłosza o mroźnym poranku i gałęzi zgiętej pod ciężarem kogoś, kto został powieszony, które były wymierzone, jak wiemy, do prezydenta Rzeczpospolitej. I co będziemy teraz?
Wygłaszane przed Pałacem Prezydenckim.
I co teraz? I co? Będziemy, no może rozumiem, że prokurator krajowy będzie teraz wszczynał śledztwo wobec pana Donalda
Ma pan sytuację, którą...
W procesach norymberskich,
Tuska.
Bo
zdaje się, mówił pan Jarosław Kaczyński po wyjściu z prokuratury o
ma...
Ja, no jakby, jakby, pani była, jakby pani była uprzejma zacytować dokładnie pana premiera Kaczyńskiego.
wieszaniu, rozumiem, przeciwników politycznych.
Że
Panie pośle, to ja pana...
Już czekamy.
najwyższy wymiar kary, a może nawet więcej niż dożywocie, będzie przewidziane w nowej sytuacji prawnej, którą on określi.
Nie, nie, powiedział, że... No więc ja państwu pomogę. Powiedział, że, powiedział, że tak, faktycznie najwyższy możliwy wymiar kary, jaki jest w Polsce, czyli chyba żeby był proces i to jest tryb hipotetyczny.
A może nawet więcej.
Panie pośle,
Hipotetyczny.
Na podstawie zupełnie nowych
ale, ale...
Hipotetyczny.
praw, tak zwanych norymberskich.
Panie pośle, ale dlaczego, dlaczego, panie pośle, panie pośle,
Nie, nie mówię na temat nowych praw norymberskich.
Tak, powiedział w nowych okolicznościach pracy.
dlaczego, panie, panie, no ale, ale jak, ale jak patrzę na pana krytycznie, to już proszę, żeby pan nie
No ale jeżeli pan y, y, poseł Bocheński nie wie, bo był akurat w Strasburgu,
Pan też był w Strasburgu.
przekrzykiwał mnie i pana też proszę, żeby pan mnie nie przekrzykiwał, tylko odpowiedział na pytanie, dlaczego Giertych jest głównym sadystą?
ale, ale oglądałem.
No jest, a dlaczego? No przecież pan premier Kaczyński to w dość jasny sposób uzasadnił. Ja to nazywam bycie głównym dyrygentem hejtu.
No ale, ale dyrygent hejtu, a sadysta to jest jednak są dwie różne rzeczy.
I ten człowiek, który...
No sadysta to jest ktoś, kto się znęca nad y, konkretną osobą. To nad kim się Giertych znęca?
Dla mnie, dla mnie figura Romana Giertycha w polskim życiu politycznym jest najlepszym symbolem e, najgorszej twarzy obecnej ekipy.
w której to jest on jednocześnie politykiem, nadzwyczajnym inkwizytorem, adwokatem, pełnomocnikiem, szefem kancelarii obsługującej liczne spółki Skarbu Państwa przez swoich współpracowników. Jest to postać zarządzająca, jak wiemy, pełną wielką, gigantyczną farmą trolli. Pan europoseł Halicki może się nigdy, nigdy nie zetknął z, z tym w internecie. My po prawej stronie wielokrotnie.